Posyp tym pomidora. Nabiera on zupełnie nowego zastosowania. Na samym początku weź jedną małą miskę, po czym wsyp do niej trzy łyżki mąki. Następnie dodaj dwie łyżki proszku do pieczenia. Kolejnym składnikiem jest jedna łyżka soli. Wszystkie składniki starannie wymieszaj, tak żeby idealnie się połączyły. Teraz przygotuj pomidora. Pokrój go na plasterki. Rozłóż plasterki równo na desce do krojenia. Teraz weź przygotowaną mieszankę. Posyp nią każdy kawałek pomidora. Ta mieszanka, która zawiera mąkę, sodę i cukier i dodatkowo znajduje się na plastrach pomidora, sprawia, że unikniesz nieprzyjemnych zapachów w pomieszczeniach, gdzie znajdzie się taki plaster. Dodatkowo odstrasza każde robactwo. Takie kawałki rozłóż w różnych miejscach w swoim domu. Najlepiej przy lodówce, ale idealnie sprawdzi się taki plaster przy kuchence, kwiatach lub przy odpływie w zlewie. Ta metoda działa szybko i jest w pełni naturalna.